Cześć, mam na imię Mateusz Ogonowski i na co dzień zajmuję się wdrożeniami, utrzymaniami i rozwojem sklepów internetowych B2C oraz platform B2B na Magento. W mojej pracy jestem najczęściej odpowiedzialny za tą stronę biznesową, więc w moich filmach znajdziecie proste odpowiedzi na trudne biznesowe pytania. Takie jak przykładowo, ile czasu zajmuje wdrożenie Magento, ile kosztuje wdrożenie Magento, albo <laughs> czy Magento to najlepszy wybór do mojego biznesu. Dzisiaj zajmiemy się pytaniem, jakie są trzy funkcje, takie główne funkcje platformy B2B, bez których wdrożenie tej platformy B2B prawdopodobnie skończy się klapą. Jak zawsze na samym początku prosta odpowiedź na to trudne biznesowe pytanie. Te trzy funkcje to są: pierwsza funkcja, identyczne warunki handlowe we wszystkich kanałach, w których sprzedajemy, czyli tak na dobrą sprawę mówimy tutaj o pełnej integracji waszego ERP-a oraz tego, jak wygląda wasza polityka cenowa względem klientów z platformą B2B. Czyli ta platforma B2B musi w 100% odzwierciedlać to, jakie warunki handlowe otrzymałby dany klient u waszego handlowca. Druga rzecz to są informacje i dokumenty takie księgowo-finansowe w czasie rzeczywistym, które są dostępne z poziomu waszej platformy B2B. I trzecia rzecz to są landing page w postaci najlepiej sales letterów oraz odpowiednie top layery, które są zoptymalizowane pod to, żeby generować jak najwięcej leadów dla przedstawicieli handlowych, którzy mogą pracować i zwiększać swoją bazę klientów. Czyli mówimy o leadach, tak na dobrą sprawę, do newbizu. I to są trzy funkcjonalności, bez których moim zdaniem wdrożenie platformy B2B skończy się klapą. Dla tych, którzy chcieli usłyszeć tylko <laughs> te trzy funkcjonalności, to w sumie jest wszystko. Oczywiście dla tych mniej głodnych wiedzy dziękuję bardzo za uwagę, a jeżeli ktoś jest bardziej głodny wiedzy i chciałby dowiedzieć się troszeczkę więcej, dlaczego akurat to są te trzy funkcjonalności, no to zachęcam <laughs> do słuchania i oglądania mojego filmu dalej. Skąd w ogóle pomysł na taki odcinek i skąd pomysł na to, żeby poruszyć ten temat? No ten temat poruszam dlatego, ponieważ coraz częściej spotykam się z dyrektorami sprzedaży albo z prezesami spółek, którzy wdrożyli platformę B2B i niestety to wdrożenie nie poszło po ich myśli. A poprzez to, że nie poszło po ich myśli, no to znaczy, że generalnie mieli pewne oczekiwania względem tej platformy B2B, że dział sprzedaży, sprzedaż w ogóle zmieni się w jakiś określony sposób, no i niestety ta sprzedaż nie zmieniła się w określony sposób. No i pojawia się koncepcja na rozwiązanie tego dosyć dużego problemu, bo mają platformę B2B, z której przykładowo klienci nie korzystają i klienci tak jak do tej pory składali zamówienia u przedstawicieli handlowych, tak nadal składają zamówienia u przedstawicieli handlowych. No i szukają koncepcji rozwiązania tego problemu. No jednym z pomysłów na rozwiązanie tego problemu jest na przykład zmiana w ogóle platformy sklepowej, ponieważ diagnozują, że przykładowo pewnie ci klienci nie składają zamówień dlatego, no bo ten jednak design nie jest do końca w porządku, albo użyteczność serwisu nie jest wystarczająco dobra, albo szybkość serwisu nie jest fajna, dlatego zmieńmy na przykład Comarcha B2B, albo zmieńmy na przykład iDosella, albo zmieńmy Prestę na Magento. Magento jest dużo lepsze, jest dużo szybsze, dużo fajniejsze, dużo droższe i pewnie jak wdrożymy inny silnik, no to nagle klienci zaczną magicznie składać zamówienie, zaczniemy realizować naszą strategię względem tej platformy B2B. No i co się okazuje? No, że po dłuższej rozmowie, jak zaczynamy rozmawiać, co właściwie jest problemem, to tak na dobrą sprawę to nie chodzi o nową platformę, <laughs> tylko chodzi o kilka innych rzeczy. I teraz tak, przyjrzyjmy się w ogóle sytuacji, kiedy ten prezes albo dyrektor sprzedaży w firmie B2B uzna, że wdrożenie tej platformy jest klapą. No powiedzmy, ja przynajmniej po tych kilkudziesięciu rozmowach z różnymi osobami dochodzę do wniosku, że jakby mówi się o tym, że wdrożenie B2B jest klapą wtedy, kiedy pierwszy punkt, klienci, którzy jakby wdrożyliśmy platformę B2B po to, żeby trochę zmienić sposób w ogóle pracy naszego działu handlowego, no i po to, żeby zwiększyć efektywność tego działu handlowego, ponieważ uznaliśmy, że no kurczę, w sumie to jeżeli jest ta platforma B2B, to takie proste rzeczy, jak na przykład złożenie zamówienia, <laughs> wyszukanie sobie jakiejś oferty, to klient może zrobić sam. W dodatku może zrobić sam po godzinach pracy naszego handlowca. A nasz handlowiec w tym czasie może przeznaczyć większą ilość pracy, przykładowo na pozyskiwanie nowych klientów, albo na pracę w zakresie account managementu i po prostu na rozwijaniu tych klientów, których ma obecnie. No bo po co ma tracić czas na to, żeby przyjmować jakieś tam zamówienia, wysyłać to do ERPA, rozmawiać z biurem obsługi klienta o tym, jak to zrealizować to zamówienie dla tego klienta. No, bez sensu. Jeżeli będziemy mieli tą platformę B2B, no to zdecydowanie będzie wyglądało to w ten sposób, że nasi handlowcy będą po prostu efektywniejsi. Platforma B2B po prostu jest czymś takim, co zwiększy nam efektywność działu sprzedaży, czyli przykładowo mam 14 przedstawicieli handlowych, w tym momencie generuję nimi obrót, to już całkowicie sobie wymyślam, 5 milionów złotych, ale dzięki platformie B2B tych 14 przedstawicieli handlowych będzie generowało obrót dwa razy większy, przykładowo będzie to 10 milionów złotych. No i wdrażamy tą platformę i okazuje się, że w sumie jakby klienci nie składają zamówień przez platformę i składają te zamówienia tak jak do tej pory przez przedstawiciela handlowego, przez handlowca. No i kurczę, wydaliśmy na wdrożenie tej naszej platformy 100, 200, 300, 400 czy 500 tysięcy złotych i nikt z niej nie korzysta. No coś tutaj jest nie tak. Więc to jest taki pierwszy symptom. On nam mówi, że no tak jakby wtedy, jeżeli coś takiego występuje, no to dyrektor sprzedaży albo no zarząd w zasadzie, tak na dobrą sprawę, spółki B2B powie, no to wdrożenie B2B trochę nam nie poszło, trochę, trochę, trochę nie tak miało być. No i to jest taka jakby pierwsze uznanie, że no rzeczywiście to jest klapa. Drugi punkt, kiedy możemy uznać, że wdrożenie platformy B2B jest trochę klapą, no wtedy, kiedy klienci tak jak zawracali głowę jakby osobom, które zajmowały się realizacją zamówień, czyli przykładowo wystawianiem faktur, przesyłaniem dokumentów księgowych, no tak jak jej zawracali gitarę, <laughs> tak i teraz tak samo zawracają. W zasadzie nie widać ani większej efektywności pracy tego działu obsługi klienta, ani nie widzimy, żeby jakość w ogóle obsługi klienta się zwiększyła. Czyli przykładowo klient tak jak kiedyś wysyłał maila: pani Helenko, proszę o przesłanie proformy, bo tutaj do tego zamówienia nie dostałem, a przy palecie to nie było przypięte. No tak on cały czas wysyła, <laughs> pomimo tego, że mógłby to w sumie zrobić sam poprzez zalogowanie się do platformy handlowej B2B. No i to jest jakby taki drugi symptom i to jest jakby takie drugie uznanie, że no kurczę, ta platforma B2B no jest wdrożona, ale chyba nie można nazwać tego wielkim sukcesem. No i trzecia sytuacja, kiedy często dyrektorzy sprzedaży spodziewali się jakiegoś innego wyniku, ale ostatecznie mówią, no kurczę, wdrożenie to jednak klapa, no jest wtedy, kiedy platforma nie dostarcza leadów do new bizu, czyli fizycznie nie dostarcza leadu do CRM-u, na których mogli pracować przedstawiciele handlowi, ponieważ no, w sumie jakby logicznie, jeżeli umieścimy naszą ofertę w internecie, pokażemy wszystkie nasze produkty, opiszemy je wspaniale, pokażemy, że nasza firma istnieje, no to jakby klienci powinni się rzucać, powinni mówić halo, halo, pohandlujmy. Więc no jeżeli tego nie robią, pomimo tego, że mamy platformę, na którą znowu wydaliśmy trochę pieniędzy, to coś z wdrożeniem chyba poszło nie tak i nie można uznać, że wdrożenie jest sukcesem. Podsumowując, jakby tak parafrazując to wszystko, co powiedziałem, można uznać, że generalnie dyrektorzy sprzedaży, prezesi spółek uznają, że wdrożenie platformy B2B jest klapą wtedy, kiedy efektywność tego działu sprzedaży nie poprawia się pomimo wdrożenia tej platformy B2B i też nie zwiększamy efektywności głównie biura jakby obsługi klienta, czyli tego działu, który jest odpowiedzialny za realizację zamówień. Jeżeli nie mamy tutaj większej efektywności w tych dwóch obszarach, czyli tym samym zespołom nagle dzięki platformie B2B nie generujemy dużo wyższych przychodów, no to wszyscy uznają, że <laughs> to były pieniądze po prostu wyrzucone w błoto. No dobra, wiemy już, co możemy uznać za klapę przy wdrożeniu platformy B2B. Skoro już wiemy, co jest klapą, to teraz pytanie, co zrobić, żeby tej klapy uniknąć.
No i teraz uniknięcie <laughs> klapy przy wdrożeniu platformy B2B jest dosyć łatwe. Co musimy zrobić? No musimy zrobić te trzy rzeczy, o których powiedziałem na samym początku. Musimy o nie zadbać i bezwzględnie dopilnować, żeby obojętnie jaką platformę byśmy nie tworzyli, obojętnie w jakiej branży, to musimy zrealizować. Czyli w ogóle te funkcje platforma B2B musi realizować. No i rozłóżmy sobie troszeczkę na czynniki pierwsze właśnie te funkcjonalności. Weźmy tą pierwszą funkcjonalność na samym początku, czyli pełna integracja warunków handlowych pomiędzy poszczególnymi kanałami tak naprawdę sprzedaży i pomiędzy poszczególnymi narzędziami, którymi dysponujemy. W platformie, jakby w ogóle w handlu B2B, <laughs> każdy kto był, ten wie, no wyliczanie ostatecznej ceny jest ciekawe. <laughs> Czyli mamy zazwyczaj coś takiego jak na przykład rabaty na producenta, rabaty kwotowe, jakieś faktury marketingowe, <laughs> wsteczne. Mamy tego typu historie jak na przykład punkty lojalnościowe, promocje pakietowe. Jest tego cała masa. No i teraz ten system nigdy nie jest prosty. Czyli przykładowo wyobraźmy sobie, że sprzedajemy baterie <laughs> i przykładowo jakieś tam latarki, tego typu historie. No i ja jako klient, bo jestem klientem tej firmy B2B, no mogę tych jakby cen, sposobów na kalkulację ceny i tego, jaka promocja wpływa na tą cenę, na moje warunki handlowe jest cała masa. I teraz musimy doprowadzić do sytuacji takiej, że jeżeli mamy platformę B2B i ten nasz klient loguje, czyli ja, loguję się do platformy B2B i widzę tam jakąś konkretną kwotę za konkretne zamówienie, to jak wezmę telefon i przedzwonię do mojego jakby opiekuna handlowego, przedzwonię do niego i powiem: hej, Krzysiek, posłuchaj, no bo tutaj tak kupić to, tamto i siamto, takich 14 rzeczy. No i tutaj na tej waszej platformie to mi wyszło, że to będzie 4000 złotych. I teraz ten Krzysiek musi powiedzieć, że no, jak u mnie też to będzie 4000 złotych. Zasadniczo po prostu polityka cenowa w obrębie całej firmy jest identyczna i warunki handlowe, rzeczywiste warunki handlowe danego klienta są odzwierciedlone w tej platformie B2B. I to jest po prostu, to jest core, w sensie, że oczywiście nie chodzi wyłącznie jakby o tą cenę, ale też na przykład o rodzaje transportu, o koszty transportu, o kredyt kupiecki. One muszą być po prostu identyczne. Czyli jeżeli doprowadzimy do takiej sytuacji, że mam tą platformę B2B, wrzuciłem sobie do koszyka te 14 produktów, które sobie wymarzyłem jako klient waszej platformy i tam będę miał 4000 złotych. Ale jak przedzwonię do Krzyśka, to Krzysiek powie: no Mateusz, posłuchaj, pohandlujemy spokojnie tutaj. To w platformie to wyszło 4000, ale ja zaraz tutaj zrobię takie szachermacher, tutaj przesunę to, zakwalifikuję do tej jakby promocji, to do tamtej i tutaj jeszcze tutaj zrobimy, to i to wyjdzie taki gratisik, no i to ci wyjdzie 3870 złotych.
Także następnym razem, Mateusz, jak będziesz chciał składać zamówienie, to pamiętaj, że lepiej u mnie niż w tej platformie okropnej, bo tam drożej wychodzi. No i teraz, jeżeli mamy tą drugą sytuację, to ta platforma B2B, ona nigdy nie będzie sprzedawała. Bo jeżeli choć raz wystąpi sytuacja, w której ja jako klient stracę zaufanie, że cena zamówienia, która jest pokazana w platformie B2B, może być nieprawdziwa i może straciłem, nie dzwoniąc do tego przedstawiciela handlowego, to ci przedstawiciele jakby, to w ogóle pracy będzie jeszcze więcej, <laughs> bo nie dość, że ci klienci będą tworzyli jakieś tam koszyki w tej platformie B2B, to i tak będą wykonywali te telefony i ci przedstawiciele handlowi przy każdym pojedynczym już zamówieniu będą po prostu musieli jakby wyliczyć, wykalkulować, potwierdzić, że to jest prawdziwa cena, albo że to nie jest prawdziwa cena, albo że oni dadzą lepiej, albo mniej, albo jakkolwiek inaczej. No i jeżeli doprowadzimy do takiej sytuacji, że w różnych kanałach ja jako klient otrzymam różną kwotę tego, cenę tego zamówienia, no to powiem wam, obojętnie za ile byście nie wdrożyli tej platformy. Za 1 000 000 złotych, 2 miliony złotych, czy ona będzie na Magento, na Hyvie, na PWA, na Preście, czy na czymkolwiek innym, to po prostu ona nie będzie sprzedawała i nie zrobicie tego, na czym wam najbardziej zależy, czyli platforma B2B nie zwiększy waszej efektywności, jakby działu sprzedaży, bo jeżeli nie będzie 100% tego zaufania klientów do tego, że to, co jest w platformie, to jest prawdziwe, no to niestety to się wam po prostu nigdy fizycznie nie zepnie i zawsze ten klient będzie dzwonił do przedstawiciela handlowego. Drugi punkt to jest taki, że ja jako klient w platformie B2B muszę koniecznie mieć wszystkie jakby informacje finansowo-księgowe w czasie rzeczywistym. Czyli z platformy B2B muszę móc pobrać faktury, z platformy B2B muszę mieć informacje o saldzie, muszę mieć informacje o kredycie kupieckim. To są kluczowe informacje, które <laughs> pracownikom biura obsługi klienta zajmują wpytę czasu, żeby odpowiadać na tak proste pytania. Bo często jest tak, że po prostu ktoś wysyła maila albo jakby wysyła wiadomość przez jakikolwiek inny komunikator i mówi, no posłuchajcie, bo moglibyśmy podesłać tą proformę, albo tam nie dostałem faktury do tamtego, możecie coś tam, a ile ja jeszcze muszę zapłacić, bo to nie mogę złożyć zamówienia. Dlaczego? No i generalnie to są proste pytania, głupie pytania, które po prostu zżerają olbrzymi czas pracownikom biura obsługi klienta. Jeżeli nie będziemy tego mieli ogranego po stronie platformy, to gwarantuję, że wdrożenie platformy nigdy nie będziemy mogli nazwać pełnym sukcesem, bo cały czas tych małych, głupich pytań będzie cała masa. No i to jest druga rzecz. No i trzecia rzecz jest taka, że jak wchodzimy z platformą B2B, przykładowo nie mieliśmy w ogóle platformy B2B, weszliśmy w nią pierwszy raz, no to oczekujemy, że jak pokażemy, że nasza firma istnieje, pokażemy naszą ofertę, to nagle po prostu leadów do pracy dla handlowców będzie tyle.
Po prostu będzie taka masa, że więcej być nie może. No i to będzie prawdą, jeżeli zbudujemy mechanizmy wokół tej naszej platformy B2B, które po prostu będą generowały te leady. <laughs> Czyli przykładowo, jeżeli mamy smutną stronę do logowania, gdzieś tam podaj, <laughs> jest jakiś tam, chodzimy po stronie i nigdzie nam się nie wyświetla jakieś, nie wiem, no strona, że hej, posłuchaj, jesteśmy taką firmą, tutaj filmik o nas, dlaczego u nas powinieneś kupować, w ogóle mamy super to, jakieś komunikacja, propozycje wartości do tej buyer persony, którą tam macie, jakieś konkretne CTA, proste formularze. <laughs> Jeżeli nie będzie czegoś takiego, nie będziecie mieli na przykład LPK w formie sales letteru, no to gdzie macie generować te leady? <laughs> W sensie, że one nie będą się tworzyły. Albo w ogóle jazzem takim totalnym jest na przykład umieszczanie waszej oferty, czyli niektórzy na przykład mówią, ok, pokażemy całą naszą ofertę wszystkim ludziom w internetach, tylko bez cen i dostępności. No i to jest dla mnie spoko, w sensie, że bez cen i dostępności. No i wchodzę na jakiś produkt, powiedzmy, że wymyślimy sobie jakąś siatkę cynkowaną, nieocynkowaną albo jakąkolwiek inną. No i wchodzę, mówię, no fajna siatka. No, jestem rzeczywiście takim, nie wiem kim, budowniczym, który potrzebuje tej siatki. Biorę tą siatkę. No i co mam zrobić? Nie wiem, <laughs> bo po prostu nie wiem. Nie mam żadnego przycisku pod tytułem chcesz zostać naszym klientem, porozmawiaj z naszym biurem obsługi klienta, to akurat słabe CTA, ale na przykład skontaktuj się i porozmawiaj o cenach dla ciebie, nie widzisz cen, bo albo cokolwiek innego, jakby nie ma żadnego CTA, nie ma żadnego prostego formularza na tej karcie produktu. Udostępniamy tą kartę produktu, ale jak z tej karty produktu ma wygenerować się lead? No, nikt nigdy nie przemyślał, <laughs> więc te leady nigdy nie będą się tworzyły. Magia. Więc to, co powinniście zrobić, to powinniście po prostu zbudować mechanizmy wokół swojej platformy B2B, które sprawią, że ta nasza platforma B2B będzie po prostu maszyną do generowania leadów, do newbizu. Jeżeli o to nie zadbacie, no to znowu skąd mają się brać te leady po prostu? Jeżeli nie ma na przykład jakiegoś fajnego jakby long page'a w formie sales lettera, z dobrym formularzem, z dobrą walidacją, z dobrymi CTA, no gdzie ma się to dziać? Albo jeżeli nie wiemy, jak chcemy, że tak powiem, z karty użytkownika, który odwiedza kartę produktu, jakby przekonwertować go na leada, no to jeżeli nie mamy tego pomysłu, nie zaplanowaliśmy takiej ścieżki, nie mamy takich widoków i mechanizmów na nasze platformy B2B, no to po prostu leadów nie będziemy generowali. To jest to jakby to trzecie rozwiązanie, to jest po prostu implementacja mechanizmów, które będą generowały nam leady. To są jakby te trzy funkcjonalności. Podsumowując, takie trzy kluczowe funkcjonalności, bez których jakby no twoje wdrożenie platformy B2B skończy się klapą, jeżeli w tym momencie jakby w ogóle uznajesz, że wdrożenie twojej platformy B2B to jest trochę klapa, no to sprawdź, czy jakby ogarnąłeś te, że powiem, trzy funkcje platformy B2B i czy twoja platforma B2B te trzy funkcje realizuje poprawnie. Jeżeli realizuje, to już obojętnie, czy projekt graficzny jest dobry, czy zły, ona będzie naprawdę sprzedawała i naprawdę zwiększycie efektywność swoich działań sprzedażowych, efektywność waszego działu sprzedaży.
zmniejszycie koszty obsługi realizacji zamówień. Jeżeli tych trzech funkcji nie macie, no generalnie będzie ciężko. W sensie, że obojętnie czego byście sobie nie wymyślili, jakiej technologii, za ile milionów złotych, to nie będzie po prostu działało. Więc zwróćcie uwagę na te trzy rzeczy. Te trzy rzeczy te trzy funkcje to jest to, żeby pomiędzy poszczególnymi waszymi kanałami były identyczne warunki handlowe. To jest absolutne must, czyli konieczna jest pełna integracja wszystkich warunków handlowych pomiędzy najróżniejszymi kanałami. Ona musi być identyczna w ERP-ie. Jak wyliczę sobie wartość zamówienia w platformie B2B, musi być dokładnie taka sama. Jak przedzwonię do przedstawiciela handlowego, który jest moim opiekunem, też muszę od niego otrzymać dokładnie tą samą kwotę. To jest po prostu warunek konieczny. Druga rzecz to jest to, żeby informacje księgowe i dokumenty tak naprawdę księgowo-finansowe były w czasie rzeczywistym dostępne z poziomu platformy B2B. Trzecia rzecz, o którą musicie zadbać, taka kolejna ważna funkcja, to to, żebyście mieli funkcje, które generalnie <laughs> generują leady z waszej platformy B2B. Leady oczywiście do newbizu, czyli żeby były odpowiednie formularze, odpowiedni mechanizmy na karcie produktu, co najmniej na wynikach wyszukiwania, żebyście mieli odpowiedni landing page, który będzie generował ciepłe, <laughs> gorące leady dla waszych handlowców, którzy pewnie chętnie wtedy podejmą te tematy i będą mówili, no, ta platforma fajna jest, bo generuje dla nas leady. To są te trzy rzeczy, o które powinniście zadbać. Dzięki bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka, obejrzenie go tutaj <laughs> na tych YouTubach. Z mojej strony jak zawsze mam na sam koniec dwie duże prośby. Jedna duża prośba to jest taka, żebyście oczywiście zasubskrybowali nasz kanał. Dzięki temu my mamy większą motywację do tworzenia kolejnych świetnych, mam nadzieję, <laughs> treści. A druga rzecz jest taka, że to też nam pozwoli rozwijać, docierać z naszymi treściami do innych osób, które być może potrzebują po prostu tych treści na tym etapie rozwoju swojego e-commerce'u albo swojej platformy B2B, na której są. Więc to jest pierwsza prośba. Subskrypcja. Jak możecie, błagam, zróbcie to. Już teraz, w tym momencie. <laughs> Nie traćcie czasu. No i druga prośba, którą mam do Was, to jest taka, żebyście kliknęli w dzwoneczek, dzięki temu będziecie informowani o kolejnych odcinkach. Dzięki bardzo, do usłyszenia za tydzień. Cześć!